Cześć, siemano, jestem Bartolo. Dziś mamy kolejny odcinek serii Od Zera do Milionera, czyli serii, podczas której na stronie CSGOSKINS spróbujemy zebrać 1 000 000 złotych. Oczywiście, drogi widzu, jeśli masz 18 lat, tylko oglądasz, ale jeśli masz skończone 18 lat, kod Bartolo, który daje Ci 10% przy doładowaniu, 2,10 na start, codzienna darmowa skrzyneczka. Jesteśmy ogólnie po transmisji na żywo. I tak, jest Was... Mam bilansu, w sensie 20 700 złotych. Wciąż trwa Gold Rush. I, drogi widzu, giveawaye prezentują się w następujący sposób. I teraz tak. Kurwa, gigabułę na Jokerze. Kurwa, otworzyłbym, no. Ale dała pizdę w chuj. To zróbmy tak. Do 15 zejdę. O! Ale to też będzie plus. Będzie plusik, tak. Otwórz ponownie. Kurwa, znowu spierdolił. Tu będą plecy. Otwórz ponownie. Plusik. Dobrze. Jeszcze raz. Kurwa, kurwa, kurwa. O nie. Plecy w chuj. Tak? Tak. I ostatni raz. Ostatni raz. I kurwa kawałek jeszcze. No nie, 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 nie. Trzeba było tu się zatrzymać. Dobra. Sprzedaj. Pyk. 15k. Więc tak. Zróbmy bitwę. Taką skromną. Za kurwa. O. Za 5k zróbmy, no. Tak. Pyk. Na 4 na Underze i utwórz. <clears throat> Drogi widzu, w tym momencie użyj kodu BARTOLO, który daje Ci 10% przy doładowaniu. 2,10 na start. Codzienna darmowa skrzyneczka. Pyk, pyk, pyk. I teraz tak. To jest tryb underdog, czyli tryb, w którym musimy mieć jak najmniej pieniążka. Jak najmniej, nie jak najwięcej. I właśnie wychodzimy na prowadzenie. Prowadzenie, na, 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 na wklej. I co my tu mamy? Co my tu mamy? Pięknie, pięknie. O kurwa, ty chuju pierdolony, ty, bo kurwa ISAMU ta. O nie, o nie, o nie, o nie. Ale tu jest niecałe 6 dyszek róż... Kurwa, czy ja w końcu mogę zamknąć mordę? Ja pierdolę.
Czemu kurwa ja? Dlaczego? Kurwa! No i kolejnego bista za ile? Tu jest już kurwa 800 zł różnicy. Czy to mi się podoba? No ni hu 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 hu. No pięknie. Kurwa 340 zł Printstream pierdolony. Znaczy Printstream kurwa. Kill Confident. No i co kurwa? To kurwa! Jeszcze tego kurwiszona musimy się pozbyć. Dawaj mu, dawaj mu kurwa, muszę to wygrać, muszę to kurwa wygrać. Nie kurwa mi, nie mi! Tu jest 1000, kurwa dwóch muszę się pozbyć. Ja pierdolę, dawaj mi to, dawaj mi to. <clears throat> Proszę, proszę, proszę. Nie, kurwo jebana szmato. Tu jest 2400 różnicy. Kurwa, czemu oni dostają skiny po 30 zł? Nie, kurwa. No nie, ja pierdolę, kurwa, mać, szmato pierdolona. No to dziwko. 53 tysiące. Psia pierdolę, kurwa. Taka piękna była, amerykańska. Dobra, zróbmy za piątkę, ale pyk, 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 pyk i pyk. Kurwa, drogi widzu, użyj kodu Bartolo, bo aż mi przykro się zrobiło, że nie trafiłem tej lorki. Kod Bartolo da ci 10% przy doładowaniu, 20 na start, codzienna darmowa skrzynka. Dobra, lecimy, nie śpimy. Dziękuję, dziękuję, wypierdalać mi kurwa z mojego podwórka. Kod Bartolo. Pięknie, mam nadzieję przynajmniej. Dobrze. Kurwa, nie wiem czy dobrze. Wciąż dobrze. Kod Bartolo? Nie wiem, nie widzę. Dobrze, chujowo, dobrze, dobrze. Nie kurwa. Dobrze, wciąż dobrze. Nie no, chyba nic się już nie odjebie, nie? Nie wiem. Kod Bartolo. Dobrze, dobrze, kurwa, dobrze w chuj. Kurwa. Dołączmy do takiej. Za 604. O, Radosław wrócił. Radosław, ja z nim walczyłem pół live'a, nie? Pokażmy Radosławowi faka. Radosław to lubi. <laughs> Ale synchro z Radosławem.
Chuj, będziemy płakać. To nie jest szmaragd, nie? Czy tam emerald? Nie. Więc drogi widzu, przypominam, by wziąć udział w giveawayach, wystarczy doładować konto z kodem BARTOLO i za minimum 8,40, żeby wziąć w jednym udział, a jeśli we wszystkich, to za 59,98. Tak, zdecydowanie tak. I co? I co tu się dzieje? Para pa pa pa. Ej, mam tytuł już na odcinek. ISAMU trafił Lora, a i tak przegrał. No. To jest fajny tytuł. No kurwa. 1815 przynajmniej. A mamy ledwo 500, <laughs> ledwo 1000, ja pierdolę. No chyba, że ten baby hole się trafi, tak? Hole in down, przepraszam. Hawana. Pizda nad głową, pizda nad głową, kręć dupą, dupą swoją, kręć dupą swoją. Przejebaliśmy, kurwa. Bo kurwa ten pan tutaj nie potrafi robić bitew. Ja wam kurwa pokażę. Dobra. Połowa w plecy. Ja wam pokażę. O, tak, tak, utwór. Kod BARTOLO. 10% przy doładowaniu. 20 na start, to jedna darmowa skrzyneczka. Radosław, zapraszamy. Radzio. Radziu. Radziu Radzikowski, wbijaj. Patrz, nie wbijaj mi teraz. 5, 4, 3, 2, 1. Pyk. No Radziu, miałeś szansę. Miałeś swoje 5 minut. I teraz tak. Chujowo w chuj. Ledwo 25 zł. No to już lepiej, ale wciąż słabo. No nie. Najdroższy jest ten talon, tak? Nie, to karambit, przepraszam. No jeden karambit i po sprawie by było, no, tak naprawdę. Ale... No niestety, niestety, niestety. Jest jakie... <gasps> Bęk, kurwo! Dobrze. Nie to, kurwa. Misklik, sorry. Miał być tak.
Mówiłem, że... Ale Radziu może sobie pluć w brodę, nie? Że nie dołączył. O kurwa. Pięknie. Pięknie w chuj. I wiecie co? Tak się kurwa buduje legendę, nie? Tak się buduje legendę. Tararara, tararara. I co teraz? Teraz kurwa sam profit się w sumie robi. Że jeszcze jakby teraz to naklejka spadła. O kurwa, by było pięknie. Ale słabo to widzę. Aczkolwiek, to nie to. Nie. To jest baby. A, baby home kosztuje 5 zł. No. Więc drogi widzu, użyj kodu Bartolo, który da Ci 10% przy doładowaniu. 2,10 na start, codzienna darmowa skrzyneczka. I chuj w dupę. I jeszcze jeden karambicik? Nie, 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 nie. Ale jest duży proficik. 2, 3, 3. 2, 3, co ja pierdolę kawał. Dołączmy do tej. Kurwa. Oho, tu jest Radosław, kurwa. Sianiek Russo. <laughs> Radosław już mi tutaj brzydko pokazuje. Co my tu musimy mieć? Coś 2400. A najdroższy skin tu ile? Okej, fejdzik. No jakby fejdzik komuś spadł, byłoby fajnie. Aczkolwiek nie wiem, nie znam się, nie udzielam. Da to da, nie da to będziemy płakać. Głodny się kurwa robię. Habibi. No nie. <laughs> Nieciekawie się robi. No, co ja wam będę widzowie mówił. Ale no wiecie, no. Duży profit był, teraz będzie mniejszy. O, przebiłem sobie Radosława. A Radosław przebił mnie. Dokładnie. Kierujemy wzajemnie tą bitwę. Hehehe. I co my tu mamy? Co my tu mamy? Kurwa, jeszcze 11 skrzyneczek. Nie, to nie jest fejdzik. Jebłem się. To jest PAW. PIV. Ale to kurwa piękne, piękne jest fejdzik. A wupka. Ostatnio mi spadła. No to zresztą widzieliście na odcinku. I co my tu mamy? Nic dalej nie mamy. Pizdę mamy, kurwa. Słabo. 800, 1200, 1400. A ile ja mówiłem? 2400, czyli jeszcze 1000 zł. O kurwa. Nie, to nie jest fake. Jezus.
Skeleton, okej. Więc drogi widzu, użyj kodu Bartolo, który daje ci 10% przy doładowaniu. 20 na start. Codzienna darmowa skrzyneczka. No nie, nie dało, nie dało, nie dało, ale plecy są nieduże. Stówka pleców, to nie ma kurwa tragation. Ja wam teraz pokażę. 20 bistów na dwóch graczy i dołączy Radosław. Ja wam mówię. Na buście. Na buście. Pyk, tak, dwóch. Standardowy. Radosław, komahere. Radosławie, Radosław, Radziu, Radziu, mówię do ciebie. Panie Radosławie. Radosław, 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 Radosław. Kurwa. Nie no, Radosław mnie załamuje swoją postawą ogólnie, nie? Miał tu być. Bo chciałem go ograć. Hehehe. To jest ostatnia bitwa w tym odcinku. Zdecydowanie. Alex. Drogi widzu, użyj kodu Bartolo, bo ja się dla was poświęcam. Bęk. Wygrywamy na wstępie. Dobrze. Bęk, dalej wygrywamy. Kurwa, dobrze, że tego Dopplera nie trafił. Bęk, kod Bartolo. Kurwa, wykrakałem, nie? Oła. Zaklepłem w udko. Czemu nie underdog? Czemu nie underdog? Czemu nie? Czemu nie? Czemu nie underdog? Kurwa. No nie, nie, ja mam droższy, on ma droższy. O 9 zł. Kurwa. Musiał w tym samym. No chyba, że mi bista sypnie. No to ja się nie pogniewam, jak dostanę bista. No jest jeszcze 11 skrzyneczek, więc wszystko się może zdarzyć. 1000 zł różnicy. 1000 zł różnicy to jest kurwa jeszcze do opierdolenia. Dobrze, dobrze. Już jest kurwa 700 zł różnicy. Kurwa niedobrze. Za ile? Za 180. No to dobra. O 130 poszło w górę. Tu już kurwa 5 dych kolejne. 6 nawet. Kurwa, nie dawaj mu tego kill, kurwa, konfidenta. Konfident?
Jak to wygląda? Budżet 21 PLN-ów, 21 tysięcy. No znów 1000 się zrobił, nie? Taki kurwa przykry ten 1000. Kurwa 500? No niecałe. Ja jebę w pytu, jebana kurwa mać. Wiecie co, ja zrobię jeszcze jedną, no ale na Underze na 4, kurwa, jeśli to przegram. Jaga to jest wciąż za mało. I teraz Beasta poproszę. Ty kurwa. Ile wygrał? 7, 8, 8. 8 300. No dobra, skopiuj na 4, na Underze, utwórz. No dobra, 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 na mój widok twoja, nie powiem co, jest cała wilgotna. Nie czekamy na Radosława, nie czekamy tym razem na Radosława. Tym razem wygrywamy tę bitwę. Dziękuję, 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 a nie, bo Alex. Ale to jest, wiecie, chwilowe. Kurwa jebana, welcome to the jungle! Dobrze, dobrze. Trzeba się jeszcze pozbyć Isamu i Aleksieja. Ty kurwo jebana! Dobrze, Isamu w górę. Kurwa, ale Alex też by mógł iść w górę. Troszeczkę wyżej, nie? Tu kurwa, Isamu kurwa, najdłuższe za 400 zł trafiłem. Nie zauważyłem. Daj mu teraz za 400. Tak, kurwa, za 31. Daj każdemu z nich welcome to the jungle. Kurwa, czemu mi Jaguara? No chuja pana. Ale dobrze, trafiłem za 400. Dobrze, kurwa. Dobrze. No nie, no nie dawaj mi takich kurwa broni. 1000 zł różnicy jest. 1000 zł. Kurwa, konfidenta mi dał, nie? Rozładował się, kurwa, chuj jebany. Dobrze, mam drugiego. Co my tu mamy za różnicę? Dobra. 1000 złotych. Dobrze, dobrze, ale jeszcze 6 skrzynek, kurwa. Dobrze, kurwo. Teraz, kurwa, jeszcze alimentom daj. Tu już jest mała różnica, w sensie, no. Dobra, Alex wypierdala, to jeszcze alimenty by trzeba było wyjebać, nie? Daj mu welcome to the jungle, proszę. Kurwa, nie mogło się na odwrót? Tu jest 1400 zł różnicy. Nie, to już jest, kurwa, nie do zrobienia. Niestety. Niestety, kurwa. Ale piękna bitwa za ile? 21 tysięcy. I wiecie co? Ja zrobię, kurwa. Ile to na Jokerze kosztuje? Ile to, kurwa, kosztuje na jebanym Jokerze? Gdzie to, kurwa, jest? Za daleko. Tu. Na Jokerze kosztuje 3 koła. I ja to zrobię. Tak. Ja zrobię to całość. Ile bym musiał usunąć, żeby jeszcze jedną? Nie, to już jest za dużo. To jeszcze... Pyk.
O. 11 skrzynek. Drogi widzu, w tym momencie użyj kodu BARTOLO, który da Ci 10% przy doładowaniu, 20 na start, codzienna darmowa skrzynka. Kurwa, to jest underdog, dobra, nieważne. Kurwa, jebana mać. Miał być właśnie klasyczny, nie? Misklika zajebałem. Kurwa. Ale dobra, to jest jeszcze kurwa do zrobienia. O, dobrze. Ile jest kurwa 900 zł różnicy między mną a Emilii? Dobrze, dwa konfidenty wpadły. Daj teraz trzy konfidenty, proszę. No kurwa, słabo, ale zaraz wchodzimy na Jasperka. Więc może będzie odkutka. I chuj, każdy z nich lore trafi, ale by była beka, nie? Trafił lore. Dobrze, Michael wypierdala. Jeszcze trafił kurwa meduzę, nie? Daj im po meduzie, proszę, daj im. Kurwa, welcome to the jungle, wypierdalasz. I jeszcze Alexa wypierdol, proszę, zrób to dla mnie, błagam cię, kurwa. Kurwa. O, moje łódko. 67 tysięcy. Dobra, drogi widzu, w tym momencie użyj kodu BARTOLO, który da ci 10% przy doładowaniu, 20 na start, darmowa skrzynka i wbijaj na moje sociale oraz zostaw subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.